Witajcie w nowej serii, gdzie przedstawiał będę Wam historie, które są niewyjaśnione oraz takie, które są owiane tajemnicą. Dziś zabiorę Was na tajemniczą podróż do jednej z największych zagadek w historii Ameryki Północnej. Przeniesiemy się do XVI wieku na wyspę Roanoke, gdzie zaginęła cała kolonia angielskich osadników. Jeśli interesujesz się zgłębianiem tajemniczych historii, zasubskrybuj ten kanał i daj znać w komentarzach, czy odcinek Ci się podobał. A teraz wchodzimy na pokład i cumujemy w lipcu 1584 roku w momencie organizowania pierwszej wyprawy przez Filipa Amadasa i Artura Barlowa. Wyprawa miała na celu rozpoczęcie eksploracji okolicznych terenów oraz założenia pierwszej osady w Ameryce. Na swój cel wybrali wyspę Roanoke, która znajduje się na wybrzeżu obecnej północnej Karoliny. Ludzie Amadasa i Barlowa spotkali miejscowych Indian z plemienia Kroantów i nawiązali z nim bliskie i przyjazne kontakty. W czasie dobrych stosunków zdecydowano, że w drodze powrotnej wezmą dwóch Indian, Manteo oraz Wanchisa, którzy zostali przedstawieni na królewskim dworze w Londynie. Dzięki czemu koloniści zdobyli dodatkowe fundusze na utworzenie stałej osady o nazwie Virginia. Nowa osada miała być wygodnym portem między Anglią a Ameryką podczas wojny z Hiszpanami. W 1585 roku flota 7 statków z około 600 ludźmi na pokładach wyruszyła na morze, by w czerwcu dotrzeć do nowej osady. Osadnicy pod nadzorem gubernatora Ralpha Lane'a wznieśli na wyspie Roanoke niewielki fort i przystąpili do eksploracji okolicznych terenów, wchodząc w kontakt z licznymi nowymi indiańskimi plemionami. Thomas Harriot po powrocie do Anglii opublikował pracę pod tytułem Krótki i prawdziwy raport o nowo odkrytej krainie Virginii, a John WHite, kartograf wyprawy, sporządził liczne rysunki przedstawiające sylwetki Indian. Indianie uczyli osadników własnych sposób na łowienie ryb i polowania na zwierzęta. Relacje między osadnikami a Indianami układały się dość pozytywnie do pewnego momentu. Pewnego razu biali ludzie postanowili spalić wioskę Indian, bowiem jedna osoba z plemienia Sekontan ukradła srebrny kubek. Incydent ten prowadził do oziębienia relacji. Osadnicy popadli w paranoję i aby zapobiec przerwania linii dostaw żywności, Lane postanowił wziąć za zakładnika syna i obecnego wodza Indian. Niestety po śmierci zakładników stosunki pogorszyły się jeszcze bardziej.
Po 3 tygodniach Indianie postanowili zaprzestać dostaw żywności do osady Brytyjczyków. Osadnicy postanowili wrócić do Anglii. Do drugiej próby zasiedlenia Roanoke doszło wiosną 1587 roku. W nowy skład wchodziło około 150 kolonistów. Nowym gubernatorem osady został John WHite. Nowe założenie przybyszów było takie, że założą osadę w głąb zatoki Chesapeake. Jednak pilot floty odmówił prowadzenia statków dalej niż do wyspy Roanoke. Tak więc nowi osadnicy musieli zamieszkać w starym forcie po poprzedniej kolonii. Atak wrogich Indian nastąpił dość szybko. W lipcu Indianie zabili jednego z osadników, który wybrał się na ryby dość daleko od fortu. Pod koniec sierpnia, wraz ze zmniejszeniem się zapasów i zbliżającą się zimą, osadnicy przekonali swojego gubernatora Johna White'a do tego, aby udał się do Anglii po dodatkowe zapasy. Ludzie White'a w Anglii dość szybko zorganizowali pomoc, a ekspedycja miała wrócić już w marcu 1588 roku. Jednak w tym momencie wybuchła wojna z Hiszpanią i żegluga przez Atlantyk okazała się niemożliwa. White próbował wrócić do osady przez kolejne 2 lata. Udało się to dopiero w sierpniu 1590 roku. Gubernator zastał pusty fort. Osadnicy znikli bez śladu. Nie było widać śladów walki ani masowych grobów. Jedynym znakiem był napis wyryty na palisadzie CROATOAN, co mogło znaczyć, że osadnicy zostali napadnięci przez Indian z tego plemienia albo też udali się do kolejnej pobliskiej wioski na Wyspach Mierzejowych. Istnieje też teoria, że budowali okręty i próbowali wrócić do Anglii, jednak zginęli na morzu. Los osadników z Roanoke jest od stuleci przedmiotem debat, a wokół wydarzeń powstała cała literatura. W ostatnich latach badania archeologiczne przeprowadzone na terenie kilku dawnych wiosek indiańskich w okolicy doprowadziły do znalezienia wielu przedmiotów z całą pewnością należących do osadników z wyspy. A wy co o tym uważacie? Czy osadnicy zostali wytępieni przez Indian, czy też może znaleźli nowe miejsce do życia? Swoimi teoriami możecie podzielić się w komentarzach.